Po wręczenie proszę Marcina Buchalskiego, właściciela firmy Hurtownia Piłkarska kropka com. Aktualna liderka klasyfikacji strzelczyń A Quick czwartej Ligi Kobiet. Zawodniczka, która w polu karnym rywalek czuje się jak ryba w wodzie. Drużyna, którą reprezentuje, czyli K S Ostrovia Ostrów Mazowiecka, przerwę zimową w rozgrywkach spędza w fotelu lidera, a jej dziewięć bramek walnie przyczyniło się do osiągnięcia tego rezultatu. Mowa o Michalinie Chrobot. Postrach defensorów Ostrowit klasy B grupy ostrołęckiej. Mimo młodego wieku już od kilku sezonów jest wiodącą postacią klubu Osz Goworowo. W obecnym sezonie aż dziewięciokrotnie trafiał do siatki rywali, natomiast jak na prawdziwego snajpera przystało, ma ogromny apetyt, by jeszcze podkręcić ten imponujący bilans. Mowa o Dominiku Sujkowskim. Zapraszamy przedstawiciela Dominika na scenę. Jak wiemy, obecnie Dominik pełni ważną służbę i nie mógł być dzisiaj z nami.
Dobry wieczór Państwu. Przede wszystkim gratuluję wszystkim laureatom oraz nominowanym. I dziękuję za tą nagrodę również. Nie, nie tylko za tą, ale za tą również. Pierwszy raz odbieram nagrodę z powodu piłki nożnej, a nie karate kyokushin, który jest tak naprawdę wiodącą dyscypliną, ale bardzo cieszę się, że mogę się spełniać i tutaj, i tutaj. Chciałabym z tego miejsca podziękować wszystkim koleżankom z mojej drużyny K S Ostrovia, Ostrów Mazowiecka, drużyna kobiet, również trenerowi Michałowi Kacprzakowi. Dziękuję bardzo jeszcze raz.
A z nami jest najpopularniejsza piłkarka w głosowaniu czytel- czytelników, Michalina Chrobot, K S Ostrovia Ostrów Mazowiecka. Witam cię serdecznie.
Witam serdecznie.
E, Michalina, w twoje ręce powędrowała statuetka dla najpo- najpopularniejszej piłkarki w regionie. Czy miałaś świadomość, że twoje boiskowe poczynania cieszą się tak dużym zainteresowaniem fanów futbolu?
Nie miałam pojęcia, że aż takim zainteresowaniem, jednak y, kobieca piłka nożna cieszy się dużo mniejszym zainteresowaniem niestety niż męska, ale jak widać ma swoich fanów, y, więc bardzo się z tego cieszę.
A ta, te grono fanów rośnie właśnie dzięki takim zawodniczkom jak ty. Jesteś aktualną liderką klasyfikacji strzelczyń A Quick czwartej Ligi Kobiet, a co za tym idzie, wzbudzasz duże zainteresowanie wśród klubów, z klubów z, z wyższych klas rozgrywkowych. Czy w niedalekiej przyszłości planujesz spróbować swoich sił wyżej, czy może zamierzasz jednak budować swoją legendę w K S Ostrowi?
Y, zobaczymy, co się wydarzy. Nie mam pojęcia, aczkolwiek Jestem przywiązana do tego klubu, ponieważ razem z dziewczynami i z trenerem stworzyłyśmy tą sekcję od początku dziewięć lat temu, więc póki co zostaję, ale nigdy nie wiadomo, co się wydarzy.
Czas pokaże, dokładnie. Dla tych z Państwa, którzy nie wiedzą, Michalina, Michalina jest także wybitną zawodniczką, jeśli chodzi o karate. W Twojej kolekcji znajdują się między innymi medale Mistrzostw Polski, a nawet tytuł Mistrzyni Europy. Myślę, że Twoi fani chcieliby w końcu poznać odpowiedź na niezwykle nurtujące pytanie. Piłka nożna czy karate? Której dyscyplinie zamierzasz się bardziej poświęcić?
Chyba nie da się odpowiedzieć tak do końca. Staram się być na tyle, ile mogę i tutaj, i tutaj, i spełniać się, dawać się wszystko i to, i to. Sprawia mi taką samą radość i przyjemność. Na ten moment nie wyobrażam sobie z czegokolwiek zrezygnować. Całe szczęście póki co nie muszę, więc super.
E, Michalina, przed nami ostatni akcent rozmowy, a będą nim Twoje podziękowania i pozdrowienia.
Dziękuję bardzo moim koleżankom z zespołu przede wszystkim, bo bez ich podań, asyst wspaniałych zresztą, nie znalazłabym się tutaj dzisiaj, więc dziękuję, dziękuję całemu klubowi.
A ja bardzo Ci dziękuję za przesympatyczną pogawędkę. Jeszcze raz gratuluję Ci wspaniałego sukcesu.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dziękuję za rozmowę.